Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada sto sześćdziesiąt trzy. Jak zmienić obliczenia na kilku arkuszach jednocześnie? Mam tu przygotowane trzy arkusze, które widać różnią się danymi i chcę je troszeczkę zmodyfikować. Więc żeby nie robić tych samych operacji na każdym arkuszu, skorzystam sobie z tego, że w Excelu mogę zaznaczyć kilka arkuszy naraz, czyli jeśli zaczynam tu od arkusza z końcówką jeden, przytrzymam sobie Shift i kliknę na trójkę, to mam zaznaczone te trzy arkusze. Teraz każda operacja, jaką wykonam na tym widocznym arkuszu, będzie miała swoje odzwierciedlenie na pozostałych. Czyli tu sobie piszę zysk równa się przychód minus koszt, kopiuję formułę, nakładam sobie formatowanie walutowe. No tutaj za dużo miejsc po przecinku, nie potrzebuję aż tyle, więc sobie usunę. No, pogrubię sobie nagłówki, nałożę jeszcze niebieski kolor obramowania, znaczy wypełnienia i jeszcze na koniec założę sobie obramowanie na tym zakresie. I teraz jak sobie przejdę tu na osobny arkusz i spojrzę na poszczególne arkusze, to widać, że te wszystkie operacje zostały nałożone na tych trzech arkuszach. Nie ma problemu, jeśli byłoby ich więcej, efekt byłby taki sam. Tyle arkuszy, ile zaznaczysz, tyle dokonujesz zmian. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.